Mamy lepszą wersję. Cześć, was w filmie? Na temat nowego speedrun. 19-11: Wislaut? Tobiasz gaming. Au od tora. Nolif. Czad, czad, czy to jest tak, że Nolif mówił, że 3 miesiące speedranował, Po czym dwa dni później automat wrzucił speedruna, że go przebił, a teraz jeszcze nawet go tobiasz przebił? God it. szkoda Nolifa. Trochę. Dobra, czekajcie. Speedrun. Y Speedrun tobiasza i Rast. I damy sobie Just Chatting, bo jesteśmy poprawnymi streamerami. Trochę lik, So bad! So bad! Dobra, czekajcie, przyniesiemy kod, żeby nie zasłaniał klawiatury, bo może ktoś będzie patrzył na klawiaturę. Albo wiecie co? Wyłączymy kod, żeby nie stracić overlay'a. Kurde! O. No! Prościej się nie da, widzowie. Nie, nie da się równiej, nie da się. Co do linijki, chat. Linijkę mam na monitorze. W którym ustanowiłem Soba. nowy rekord polski w przejściu Minecrafta. I nie będę ukrywać, widzowie, jest ten. Sad idealnie jest, wy po prostu macie źle ekrany. Weźcie prosto, spójrzcie, nie garbicie się, to byście zobaczyli. Z się za wami, Od dlatego już jest. w ten piątek o wracamy z okay. regularnymi streamami ze speedrunów. Tutaj na moim Popu. kanale YouTube. Więc możesz zostawić suba i ten dzwonek obok, aby tego nie przegapić. Ale głośno. Z kolei, już w następnym tygodniu na kanale pojawi się bardzo wyczekiwany wielki finał serii Tobiasz versus Trzech łowców. Potocznie zwany wanny I przepraszam was, że tyle musicie na niego czekać, ale musiałem Mogę ogarnąć parę swoich spraw, jednak spokojnie, już wracam. A jeśli chodzi o ten film, to polecam oglądać od początku do samego końca Maciar... z pełnym skupieniem. No, kamaro, bo zagrałem no nie mogę Kamar... tak. To Kamaro, no nie, wiecie, nie mogę z tego kamaro. Hmm. Czyli czad, robimy analizę, co bym zrobił lepiej. Na razie no, idealnie. Podobał, was, no, tylko, że pewnie w 40. Tutaj bym szybciej trochę krzak zniszczył. Nie, on już. Na pewno tam, bym tak. się bardziej skupił, bo to się musi skupić, żeby zrobić. Hmm. W 12. Zbiera perły. Dobra, jak to zrobił? Jak, jak zrobić taką akcję? Patrzcie. Szybko, szybko, szybko. Że nie musi... O to, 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 to. Widziałeś, widziałeś, o co chodzi? Patrz, pod, podniósł myszkę i od razu ma tu drewno. On jedynkę nacisnął i po prostu to, co masz na jedynce idzie tam, gdzie masz myszkę. Patrz, widzisz, o to mi chodzi. Przeniósł myszkę tutaj i drewno mu się wzięło stąd. Klikasz numer slot'a, aha. Bo patrz, jak to szybko, patrz. 12, myszka 10, na workbenchu, myszka 10. tu i od razu mu się... Przy... Pogers. Okej. Okay. Nie może wyjść od piglinów. To Bo dlatego czat nie całą. zrobiliśmy. No. Zabijmy go pigliny. Jestem. Ale kto pytał? Słuchaj, Domino. Możesz sobie wybrać karę. Ja teraz ciebie pytam. Na ile chcesz time outa? Godzinę czy 10 godzin? Ja pierdzielę, co za degeneracja Serio? W końcu Spoko, Madzia Dobra, cicho, cicho, cicho Albo inaczej, dam ci perma i jak dasz odwołanie, to napiszę kto pytał tak? No i co? Fany? Nie, żartuję, żartuję, żartuję no na to mi się wyżyłem, ale wiadomo, o co chodzi Próbowałem cyknąć perły, ale się nie dało, bo jest... Przepraszam, ej, przepraszam Dobra, siano, tak samo bym zrobił czat, o mój Boże Chciałbyś jak? Czy jestem polskim Tobiasem? Nie no, ja tego nawet nie widziałem, ale sobie po prostu Właśnie. wyobraziłem, że nagle... No też, nie też buch, łóżko. On nagle wpada w piglidy i nagle panika się perła się pyta. Przepraszam. Kowal! Big Po... O! Portal! No i czad, ja też miałem takiego seed'a, pamiętacie ten seed? Sadgen. Też był taki seed'zik. No, dajbym szybciej atakował. Co się stało, że tobiasz już bez kamerki? Pewnie. To nie tobiasz. To Dream. On się nawet nie jara tym, że ma ten portal. A wiecie dlaczego? Bo to Sidowska, Ten. To dreamowa, Dreamowe Seedy. Hacker męskie, tak zwane. Fajny ma ten movement z klawiaturą, no nie, że on tak naprawdę nie wybiera nic z EQ Tylko sobie klawiaturą wybiera i tylko myszka jakby, wiesz Wiesz co chodzi, nie? Co miał na tym kill Już? Co? Już? Co już? Nic <laughs> Czat, patrzcie, chłop zaczyna z 18 złotami 20 Wislaut? Ej, ale tam brakowało dwóch obsydianów i on może z że y, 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 wziąć, nie? Dobra, NG szybki low labo bo kurde ciekawe się zapowiada Oj, drugi... Ile osób pisze. twój menedżer jest menedżerem? Druga wioska z moim Jan i Kurde tam kowal jest, dobra, walić sobie kowala Prawda Kubir? To. Lepiej szybciej wejść mm. do literów ty, ty, a czemu on nie, nie zrobił tego, tego u Kowala? No to może szybciej, nie? O kolego! Boże. I Izaka Znaczy no i tam wiadomo, no, jakby to jest, jest taki bezpośredni menage, no nie? 3, 3, 3, 3, Ale 10, też ogarnia niektóre złota, rzeczy Guciowi. Piłot. Tutaj to nawet chciałbym fortecę, to bym zagrał normalnie, tak szczerze i wypalone. Bo niektóre kampanie są na przykład większe niż jeden streamer, no nie? I jest kilka potrzebnych. I czasami do, Kugia, do Gucia pisze, tak. czy by nie chciał czegoś. Czasami niektóre kampanie są po prostu bardzo duże na kilku streamerów, no nie? Na przykład Riot Shadow Legends to miało chyba pół tak, Twitcha, tak, nie? Oni muszą z tą mgłą grać. Co Czyli to? Startuje z 20 złotami. Nie wiem co to jest. Tam było coś. To był Bastion chyba, no nie? Bastion. Nie, forteca. Ty, czy, tu co to jest? Co? O kurde, Bastion ale... i Forteca. Damn! To zapisałem. That's huge. Czad, chyba cwa... jest. idzie, że czwarta minuta wiem, że jest... i stary ma 20 Ej, dobra, złota? To jest czas. Ej, nie mogę, ten jego fow mnie zabija, ja mam wrażenie jakbym pod jakąś lupą patrzył na, na grę Halo! Wyłącz ten zoom na optifajnie! Za blisko! Kurze, to nie ma z drugiej strony, ale waste of time. Dobra, muszę tak zrobić. Minus jeden, też gram na podobnym. Nie no ja nie mówię, że to jest zły, bo to jest po prostu kwestia plus... przyzwyczajenia, no nie? Plus minus, zapamiętaj plus minus. Plus minus Forteza. Ewron DMCA free? Okay. Zaraz, plus minus to. od tak, Portalu. To. Zawsze jak pytacie, czy DMCA free, to ja mogę wam powiedzieć, co nie jest DMCA free. Na przykład nie jest DMCA free... Yy... Rihanna, no nie? Nie, no nie, kto jest? Katie Perry. Ona ma na pewno jakieś piosenki, no nie? Siema. I zawsze można sobie przeskrolować i zobaczyć, czy nie ma tutaj czegoś takiego jak... Oto. Muzyka w tym filmie. Słuchaj muzyki bez reklam i tutaj masz dostępne na YouTube przez jakąś wytwórnię. Więc jeżeli jesteś w opisie i nie masz tego muzyka w tym filmie to znaczy, że bot nie wykrył muzyki. Co oznacza, że Twitch też nie wykryje muzyki. PepoG, to taki kol. Nie no, czat, co jestem jakaś linia informacyjna? Zapisałem. Słaby basen co prawda będzie, ale... To whatever. Czemu nie komentujesz byś robił szybciej, bo robiłbym jeden do złotych, jednego. Jak na razie mam taki sam czas jak tobiasz. A jaki to jest? Jebronko, ja w rągło zawsze sobie czemu nie robisz, ja nie mówię tu o rajdzie od widza, ja tylko ja na przykład wiem. znajomych Dionizos. Generalnie rajdy mógłbym w teorii robić, tylko że wiecie jaki jest problem? Okej, okay, jaki mam problem z rajdami? Problemu z rajdami nigdy nie mam, bo ja czasami czasami jakiegoś tam znajomego gdzieś tam wrzucę, tylko że ja mam zawsze taką teorię, że przecież ludzie mogą sobie pójść gdzieś, no nie? Problem jest taki są, że od Torek, o teraz Diables ostatnio się odpalał w nocy, to go zrajdowaliśmy, że po prostu oni już nie streamują o tej porze, co ja. Plus, ja pamiętam, że raz miałem taką sytuację, że jak jeszcze byłem malutki, ludzie zasypiali na moim streamie. Pewnie były takie nudy, ale chodzi o to, że ja po prostu streamowałem do późna i ludzie mieli mnie na. po prostu na komputerze czy na telefonie. I jak hostujesz kogoś, to jak jesteś awk, to się to, to nie wrzuci. Ale rajd bezpośrednio wrzuca do kogoś na kanał, nie? I pamiętam, że raz zrajdowałem jakiegoś chłopa. I chłop mówi, Ewron mnie zrajdował! Impreza! I wiesz! I coś takiego zrobił, nie? Yy, Mim. Tripolowski, nie? I wiesz! I chłop robi coś takiego. I, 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 rye, i, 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 Je, i ja sobie a... po i wiesz, i wszyscy ludzie się pobudzili i mówią, Jezus, co jest, nie? Zasypiam przy Ewronia, to jak jakieś ruskie techno. I po prostu. Cze, cze, dużo ludzi ma mnie na telewizorze i TV i po prostu jak jest ta północ i ja kończę streama I teraz będę kogoś rajdował I ta osoba zacznie odtwierdzielać jakieś rzeczy No po prostu wiecie Więc to jest takie... A po prostu nie wiem. Ja mam wrażenie, że po prostu jakby ktoś chciał sobie gdzieś pójść, to by po prostu poszedł, więc no, wiecie, jakby no ja nie mówię. Słuchajcie, kończę streama, wychodźcie z Twitcha, wychodźcie z Twitcha, nie wchodźcie nikogo. Tylko na przykład czasami jak Mandzio robił dłużej na speedrunach to było, to też go zrajdowaliśmy. Raz jak mi Diables powie, powie, że się odpali po mnie, to też go zhostujemy. Ale takie, żeby po prostu losowych, obcych ludzi yy, rajdować w nocy, to raczej stronie od tego. Więc to jest powód. Nie wiem, czy to jest spoko powód. No, tak po prostu jakoś, nie wiem. Słaby Bastion co prawda będzie, ale... Ale free bambusy, dobra, to zrobię kanał Evron Bambus i będę go rajdował co, co wieczór. A to będzie taka scena my tylko po bambusy Elo. To whatever. Tylko żeby był z blokami złota, żeby nie było. Pogu! Ok, mamy Jak bastion. <laughs> Może będzie kaczuszka White Pepper, no ale. Z, z, kaczuszka z, nie jest to. potrzebna, prawda? Teraz nie wiem, który. Kaczuszka nie jest potrzebna. POG! To Tobiaszku, następny raz musisz ciszej te filmy robić, one są strasznie cholernie głośne. Idźcie stąd, pójdzie No boże, no. Nie trójcie mi dupy. Mówi Ebron w sumie, no to dajesz trochę z dupy. Okej, chciałem szukać złota. Dobra, to jest jest no, szpara. Jest blokami złotami, o! To jest, to jest szparownik. To Najgorsza. jest szparownik, czyli widzowie, na tym etapie ja już bym tego nie zrobił, bym stwierdził, ale gówno Bastion, ale rzuciłbym te 16 złota, one by nie wyrzuciły mi pereł i bym stwierdził, jaka ta gra jest głównym RNG, pieprzone RNG, zastrana gra, nie daje mi pereł i koniec rana, nie? Czyli na tym by się skończyło. Bym, nie. bym stwierdził, nie no mam 16 złota, muszą być perły. Znaczy tak, najgorsze, <laughs> ale z blokami. To zapiszę szparownik. O, obsydian, czyli będzie Nether Travel pewnie, no nie? Nice. Nice. Evron, nice. ja love, Evron, love. 12 Debris. Patrzcie w męcik Ci tylko perły czekam. Ta. Więcej złota, pogu. No chyba że. A dalej nie ma bloków, no nie? Brzmi jak Evron. Patrzcie ile tam jest świn, ja pierdzielę Ale parkur, Pogu Ej, ale trochę taki parkur czasami mi wychodził, prawda? W sensie nie taki bokiem, ale czasami pamiętacie jak ryzykowałem blok i podstawiam się właśnie tak jak on teraz Czasami mi wychodziło. No, ale było, było. Albo skakanie po soul sandzie. Ja jeszcze mam 24 zł dodatkowo, więc jakby mi nie starczyło to kozak. Eran plus jeden no, ja nie że zostałem z diablesem budziłem Pago o no, 5 rano No nie więc jakby... Wiecie, ja chyba wolę po prostu pod koniec streama powiedzieć, że przykład, o diablec się odpala w nocy, można sobie do niego pójść, i wtedy ci ludzie, którzy nie śpią, po prostu sobie pójdą, niż yy, wrzucać wszystkich akurat na ten kanał, ale to jest taka, wiecie. Ej, byłem w tym bastionie raz, pamiętacie? To Zacha mówił właśnie, że 5 bloków pod yy, przestami, czyli to zrobił Tobias teraz. Patrzcie, w ogóle jaki, jaki Fivehead zrobił sobie taki taki most nie? z trajdami, że one tutaj schodzą. Mają ten. Pogu. Actually big. Bo go nie biją się. Bo... Jest... <laughs> jak ja rzucałem złoto i uciekałem dookoła. Żeby <laughs> mnie nie piły. Nóżki zrobione bez skitu. Nóżki na świnie. Mało łóżek. Ale pewnie nici ogarnie teraz, też, no nie? Tak. Perły, pogu. Zawier, dzięki Zabier, dwie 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 bardzo... Nie pij starego. Starygo. Masna gra masna gra. To, w tej fortecy ci trochę Dużo nici, on nie bierze tych nici. Czemu Muszę nie podchodzi? Jeszcze nici i O perły. dobra, Pogie On nie wchodzi pewnie, żeby złota teraz nie zabierać, bo to i tak sobie no, zbierze no, zaraz, no nie? One wszystkie zbierają to złoto? Tam się nie stakują ze sobą? Dobra, od razu się zastanowię jak... Cztery łóżka wystarczą? Chodzi. No ta wiadomo, ale wiecie, nie ma co chyba ryzykować, nie? Jak i tak masz nici. No, wyjdę schodami... No, ja bym nie miał takiego porządku w Eku. O, to teraz jest EWRON! <laughs> o, i teraz bym nie sprzątał oczywiście, tylko bym wyrzucał jedną rzecz. I mówił, Jezu, gdzie ja to mam? Porządek w Eku Wislał. Dużo już pereł, 14, ale chyba czeka na no jeszcze troszeczkę, żeby sobie perłami travelować się, no nie? Nie ma co ryzykować, minywell 12 pereł do endu. No. Ja podczas speedrunów czasami robiłem tak, że liczyłem na to, liczyłem na to, że gra mnie nie wyrucha, a ona zawsze rucha. Więc jeżeli dostosujesz się do ruchania przez grę, to możesz ograć ją. Teraz tak, tutaj. Gachibas, ile ma pereł ja w ogóle? Podkał. Dwa Dobra, staki, trudno, that's big. Podaj kordy plus minus porty całkiem portalu. Czyli stąd plus. Tam, tak? Nie tam chyba. Czy ja źle mówię? No Boże. czy ją teraz chce wrócić do portalu i pójść na reverse kordy? Ale on nie tam poszedł. Źle poleciałem, super O. I widzicie mi sobie tutaj ja bym inaczej poszedł S? Skąd ja przyszedłem, kurde? Tylko że ja już bym dawno ran skończył, popłaczył, że z 20 zł nie mam perł, nie? Albo bym wziął idealnie 12, dokończył rana Pękłaby mi jedna i bym stwierdził nie no perła mi pęka no, gówno jest. gra. Jemu raczej ciężko, żeby wszystkie wypękały jak ma 300 no, no, Chwilę musiała, chwilę mi to zaję ale ma bardzo dużo do rzucania. I teraz on idzie po prostu reverse, czyli to jest ta taktyka, co wy mówiliście, no nie? Czyli jakby robi odbicie lustrzane od portalu. Jak był bastion tam, to forteca tu. Tam coś jest. Czy mam nadzieję, że to była forteca, bo to nie było 100% info, nie wiem, nie? No wiem. Tak, forteca. Nice! A! O Jezus on ma tu fire Już <laughs> tam, się pali! Spokojnie, widzę, baitowałem was. To był żart. To 12 Poczekaj Pan Szyszka 69. <głos》> dziękuję bardzo za nowego suba Ale, że pan Szyszka tak objeżdża z subem Forteca Dobra, w sensie no jedna Pera Max Powiem wam, że jak na... o 19 minucie skończył Tu musi być taki god nether travel Uh! tu jest dobry CPS chat. Dobry CPS, widzieliście o co chodzi, nie? Zero, zero. O widzę, że Evronoza już mi się tutaj spłakał, że nie no, pewnie, giereczko ze Pamiętaj, że ci pod minie <laughs> Tu jest drewno, to zrobię sobie tarcze. 21 CPS, dwadzieścia 21 jest fizycznie niemożliwe. Fizycznie jest niemożliwe, rozumiecie? Jest limit na 20. Przypominam, że moja reakcja uczyma. do 36 Mesa sprawdzaliśmy to na streamie nice. 36 Mesa. Tylko na łódkę. Kurde, łódki nie będę mieć. Okej, okay. tarcza white pepo happy. Dobra. Ale on sobie nie zabudowuje tego, tego daszku, pewnie nie musi, nie? To jest taki dodatek. No jest, teraz chodzy, A będzie powieszało. rozkopywać, będzie musiał? Będzie rozkopywał? Łóżka sobie robi. Okej. Okay. Ale muzyka. Lecimy, widzę. Nie słyszałem moja żelaza. Bluszchuk. Ej, ja dziękuję bardzo! Bluszkuk Ej, bluszku jest taką słodką emotką. W ogóle nie wiem, ostatnio ktoś mi powiedział, że na moim czacie jest tak śmiesznie, że wszyscy się mogą przytulać, Wendy kisować. jest ogólnie taka, taki safe space internetowy i bez Ja pamiętam, że właśnie przed rodzinami Czerwota to mówiłem, kordy. że 20, w 2020 strasznie dużo osób, wiecie, strasznie było dużo jakichś takich dram, kłótni w internecie, każdy Dobra, musiał powiedzieć kogo nie lubi, pysięć. każdy się, wiesz, kancelował i w ogóle pysięć, i strasznie był toksyczny internet, mam wrażenie, polski. A my mamy taki safe space, czekaj, że mam wysrane we wszystko, chillujemy bombę, fajnie jest, fajnie, że takie miejsce mamy. Złote kilofy, żeby kopać, wiesz o co chodzi? Nice, nice, nice. I co, ile? Cztery. Gówno nie, jak już robisz takie szybkie czasy, to to ci naprawdę może nawet trans skancelować. Bo tutaj, jak jesteś minutę dłużej, no to to już jest big deal, no nie? Bo wiecie, między 46 a 45 minutą to kto pytał, ale między 19 a 20 minutą to już jest ogromna różnica. Co to jest? Teraz powinien ci już na stówę dropnąć. <laughs> Widzę, że tutaj logika jak Twitch Chat. Na gamblowaniu wrażcie. Nie, no teraz to musi być trójka, bo dawno nie było. A co ten Ten Blaze wiedział, co tam ten wydropił no, się, czy co? Nie ma czasu, żeby tam. No. To jest 14 minuta, a on się musi w znaleźć i wszystko. Czyżby Blind Travel? O, nie gadaj. Monka ja mówny! Zrobiłbym pod double educate, okay, ale mam zbyt mało. Wtedy robiłem w 13 minucie, a teraz jest 15 Ok, zobaczymy Proszę, wierzę w to Tam Tylko żeby nie pękały Pamiętasz Na dobrych kordach jest, bo 1800 Dobra, już full fogo zdajcie Myślałem, że będzie wiadrowalone jadro z lawy. Dobra, na bok. Patrzcie, triangulacja, widzowie. Wislaut. Na bok, żeby zobaczyć kąt. Nie nice. Ebru ja naciśnij Ctrl plus W. niezły kolego. Jeszcze dawaj jakiś żart z Alt 4 <śmusza> o <Oho! śmusza> Tak zginął, <bym> się zesrał. <śmusza> Jestem. Skręciła gwałtownie, skręciła nie. No widzicie widzowie! Żadna mu nie pękła! Mi już by cztery pękły! Za, Czyli tutaj mamy to. Jestem. Uh -huh. Idealne brain trawy. 16. Brawo. Nie zmisuj. No pewnie nie no, widzowie! Zdruchana ta gra jest taka. No dawaj, rzucaj jeszcze. Haha, widzisz ha. to wiesz? I to jest 20%, rzucił 5 razy, jedna zginęła. Ja pierdzielę, dobry czas, ma ciekawe czy da radę, bez skidu widzowie, czy da radę Jest potencjał widzowie, żeby to skończył, ja obstawiam, że da radę A to dlatego, że jestem geniuszem Wy pewnie myślicie, że nie Widzicie jak szybko on to zrobił, ten manewr z wodą Powiem jak ja zrobię, mówię, widzowie patrzcie na to Minutę później. Oj, co i teraz jestem szybciej. Tylko, że sam manewr robiłem minutę, to już bym się normalnie wkopał szybciej. O, tutaj to jest element, na którym siedzę teraz 20 minut, czyli szukam pokoju. Let's go! I ma pe I ma oko w środku! Jedno. Idealnie! To jest rekord. Cicho. Oby. Niech smok nie stroluje, błagam. Robisz perch strat? Tak. Mon W I on to robi na te łóżka, znaczy na ten... na to coś.